Dzisiaj zapraszam Was na szybkie ogarnięcie salonu i kuchni. Miłego oglądania. I oczywiście bardzo serdecznie witam na kanale Uporządkowana. Dzisiejszy filmik to nie będzie taki typowy vlog, wiem, że bardzo lubicie, ale mam trochę jeszcze takich zaległych nagrań, które no, chciałabym jak najszybciej Wam tutaj wrzucić, ponieważ wielkimi krokami zbliżają się jednak święta Bożego Narodzenia i ten taki okres przed, więc nie wiem, czy zrobimy jakąś taką serię porządków przed świętami. Najlepiej by było, jakbyście dali mi znać, co Wy byście chcieli zobaczyć. Czy na przykład sprzątamy pomieszczenie po pomieszczeniu, czy sprzątamy, nie wiem, że na przykład w jeden dzień okna, w drugi dzień, chociaż niekoniecznie okna, bo to też nie wiadomo, jak się trafi nam pogoda. A nie będziemy, nie wiem, gdzieś tam szerowały okien, jak na przykład będzie gdzieś tam zimno, mróz, plucha, bo no wiecie, no też nasze zdrowie jest najważniejsze. Ale czy właśnie zrobimy jedną rzecz w, naraz? W sensie takim, że na przykład, nie wiem, wszystkie szafy, albo wszystkie szafy od góry, albo wszystkie lampy, czy właśnie pomieszczeniami. No to dajcie mi popro-, pro-, proszę <laughs> znać. Może macie jeszcze jakiś inny pomysł, więc też byłoby rewelacyjnie, żeby zrobić też może coś nowego. Póki co mam trochę inne rzeczy takie na głowie i nie będę Wam ukrywała, nie, nie zastanawiałam się jeszcze nad tym, bo muszę zobaczyć, jak to wszystko mi się tam ułoży. Ale jeśli wy, wy byście mieli jakieś tutaj fajne pomysły, to proszę podzielcie się. No i wracając do porządków, to widzieliście, jak kuchnia wyglądała przed i do czyszczenia używałam płynu do mycia naczyń z Dealz. Kilka razy już o nim mówiłam, nie byłam ostatnio, więc nie wiem, czy nadal jest. Chyba jest, bo wydaje mi się, że on jest raczej w takiej stałej ofercie. Jest różowy i żółty. Ja osobiście bardziej lubię ten żółty. Nie wiem dlaczego. Nie ma, one są w działaniu takie same, ale w zapachu jakiegoś, jakiejś różnicy też za dużej <laughs> nie odczułam. Nie wiem, to jest jakaś tylko i wyłącznie taka moja preferencja, że wolę żółty, ale jeżeli chodzi o jakiś sensowny <laughs> argument, to tutaj Wam nie podam, bo nie mam. W każdym razie oba są w działaniu takie same.
You were meant to be with me, talking to
Spryskuję wszystko, czyszczę. Czasami tą matę silikonową, którą wcześniej widzieliście, wrzucam sobie do zmywarki, żeby ją tak jeszcze lepiej i dokładniej wymyć. No ale zazwyczaj robię to właśnie w taki sposób, jak widzieliście.
think.
I uwielbiam używać do czyszczenia właśnie tej szczotki z IKEA. Ja o niej też już chyba Wam mówiłam. Zresztą ja ostatnio często, jak na, gdzieś tam nagrywam Wam porządki z kuchni, to, to właśnie jej używam do czyszczenia i naprawdę jest rewelacyjna. Fajne jest to, że ma wymienne te końcówki, więc dla mnie to jest ogromny plus. No i przede wszystkim, że jest metalowo-drewniana. Nie kolekcjonujemy kolejnych plastików, chociaż ja też nie jestem jakaś taka, wiecie, że o, plastik w domu to nie, nie, nie. Nie, no i ale jeżeli mam wybór i jeszcze jest coś, co się naprawdę sprawdza, no to wolę jednak wybrać właśnie coś nieplastikowego, <laughs> tak jak w przypadku właśnie tej szczotki.
We better run. We all leave this place tonight.
Kuchenka była dość zabrudzona, bo tylko wiecie co, nie pamiętam, to chyba był jakiś sos taki pomidorowy, więc gdzieś tam nawet chlapnęło na ścianę. Wszystko bardzo łatwo schodzi. Jeśli macie jakieś takie troszkę bardziej te zabrudzenia zaschnięte, to warto wtedy sobie wszystko popryskać, rozprowadzić ten nasz środek czyszczący i zostawić, a nawet czasami nie trzeba rozprowadzać, zależy czego używacie i jeśli to jest taki płyn właśnie w takim spryskiwaczu, to wystarczy spryskać, pozostawić na kilka, kilkanaście nawet minut i wtedy dopiero zetrzeć. Na pewno nie róbcie tego ze środkami takimi naprawdę mocnymi i których nie testowaliście wcześniej na danej powierzchni, bo różnie może być. Może nawet jakiś środek Wam niestety, ale taką powierzchnię zniszczyć, więc zawsze, bez względu na to, co tak naprawdę używacie, czego używacie, warto najpierw sprawdzić na jakiejś takiej najmniejszej, najmniej widocznej części i wtedy mieć pewność, że, no, że wszystko będzie dobrze. Na koniec jeszcze sobie wypolerowałam takim sprayem właśnie do tej stali. Ja mam go już od dłuższego czasu i ja naprawdę o nim zapominam. Serio. <laughs> Po prostu za każdym razem, yy, nawet jak sprzątam tą kuchnię, chociaż za każdym razem bym, jej, bym tego nie pryskała, bo dla mnie to nie ma sensu. No ale już muszę też go zużyć, bo, no bo ileż można trzymać jeden środek. No i czasami gdzieś tam mi się przypomni, ale naprawdę rzadko. No jak mi się już przypomni, to używam. <laughs> I podobny środek jest, przynajmniej kiedyś był, dostępny w Action. Różnica była, z tego co pamiętam, i to ogromna w zapachu. Ten też nie jest jakiś taki super przyjemny, ale ten z Action miał taki jak yy, Jak lakier do włosów, do paznokci, ale taki nieprzyjemny zapach, bo niektóre lakiery ładnie pachną. A ten to właśnie był bardzo nieprzyjemny, więc mm, tamtego chyba nawet już nie mam. Albo ktoś chciał, im dałam? Chyba tak. Albo mam i nie pamiętam. <laughs> Gdzieś może się znajdzie. Widzicie, sprzątałam jakiś czas temu tą szafę moją, tą, ym, z tymi środkami chemicznymi, ale też już zapomniałam, co tam dokładnie mam. I też niekonieczne jest to, żeby kupować taki specjalny środek do czyszczenia tego typu rzeczy, bo czasami nawet wystarczy użyć odrobiny oleju, oliwki dla dzieci, niektórzy używają W D czterdzieści, ogólnie coś takiego, co Wam ładnie natłuści, ale jest też łatwe takie do roztarcia, bo żeby też nie zostawiło nam smug.
Surprised you never had the guts to figure out how I feel about you. Wish me the best of luck. I'm gonna win your love.
A czasami, jeśli Wam nie zależy na jakimś takim super połysku, wystarczy również takie sprzęty przetrzeć dwoma ściereczkami z mikrofibry, jedną wilgotną, potem polerujemy na sucho. Najlepiej do tego używać również takich ściereczek do szyb. Tą, którą tutaj widzieliście, taką różową, jest z Action i ja je również bardzo lubię, mimo że do okien ogólnie używam tych właśnie z wkładami węglowymi. Tak, z wkładami, nie, z włóknami węglowymi, nie z wkładami. To do takiego właśnie przetarcia te z Action naprawdę są rewelacyjne. Wiem, że bardzo dużo ludzi lubi je również do okien. Ja też często używałam je do okien, ale mówię, no do, odkąd poznałam te właśnie z tymi włóknami węglowymi, to tamte są teraz dla mnie numerem jeden. I takimi dwoma ściereczkami wystarczy przetrzeć. Również nie będzie żadnych smug. Można też, żeby jakiś taki był, te rzeczy były takie bardziej z połyskiem, to można również użyć jakiegoś płynu do mycia okien, szyb, więc no tutaj jest dużo do wyboru. Nie ma potrzeby kupowania właśnie takiego specjalnego sprayu. Ja mam, więc siłą rzeczy chciałabym też wreszcie zużyć. No ale muszę pamiętać o nim. <laughs> No i kuchnia tak prezentuje się po. Naprawdę zajmuje to bardzo mało czasu, zwłaszcza jeżeli jesteśmy nauczeni, my, jak również wszyscy domownicy, odkładania wszystkich rzeczy na bieżąco. I teraz przechodzimy do salonu. No tutaj jak widzicie, tak naprawdę no, no nie ma praktycznie bałaganu, no ale wiadomo, że od czasu do czasu trzeba przetrzeć kurze, przetrzeć podłogę i zabieram się właśnie za to. Tutaj już w końcu mogłam skończyć ten spray z Cif.
I też Wam o nim mówiłam, że na początku byłam bardzo do niego taka, może nie, że zrażona, ale przeszkadzał mi, przeszkadzało mi intensywność tego zapachu. Ja mam ten lawendowy i dla mnie niestety był za ostry. Z czasem się do niego przyzwyczaiłam, nawet się polubiliśmy, ale no tutaj wreszcie się właśnie skończył, więc mogłam sobie wykorzystać butelkę, bo uważam, że butelka jest naprawdę rewelacyjna. Ja ją umyłam, wypłukałam i ja sobie tam przelałam potem ten alkohol izopropylowy siedemdziesięcioprocentowy. I ten, tego, ten, tego, <laughs> nie mogę się dzisiaj wysłowić coś. I ten alkohol używam na przykład do dezynfekcji. Ponoć też świetnie sprawdza się do przetarcia szyb, co zresztą zaraz zrobię tutaj na oknie tym balkonowym, bo zauważyłam, że czasami jak ktoś wychodzi na balkon, to palce, jak chce wrócić do pokoju, to tak jakby te drzwi balkonowe odpycha, kładąc rękę na szybie. <laughs> Więc zauważyłam, że no jakieś tam takie zapalcowane, że tak powiem, te szyby były.
Bye. I know that summer was a big mistake.
Do wytarcia kurzu używałam mieszanki praktycznie tej, której używam cały czas i jest to łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. Mówię tak orientacyjnie, ponieważ ja tak naprawdę już dawno tego nie odmierzałam, więc te proporcje, które podaję, to są takie powiedzmy na pierwszy raz, ale potem warto sobie to wszystko dostosować według własnych takich upodobań, bo czasami niektórzy wolą bardziej intensywny zapach, więc warto dodać więcej trochę tego mydła, niektórzy mniej intensywny, no to mniej, dlatego warto sobie tutaj samodzielnie przetestować i sprawdzić, jaka ta proporcja będzie dla nas najlepsza. Ja robię to po prostu już na oko, zwłaszcza że już dość długo mam te butelki, których używam właśnie do tych mieszanek, więc wiem, ile czego mam tutaj nalać. No i tak jak Wam wcześniej wspomniałam, szybko przetarłam szybę i tutaj właśnie używałam tego y, alkoholu izopropylowego siedemdziesięcioprocentowego. Tylko najpierw ten pierwszy brud przetarłam ściereczką, taką najzwyklejszą z mikrofibry, po prostu zamoczoną wodą. I to zwłaszcza chodzi właśnie o tą zewnętrzną stronę szyb, bo tutaj wiadomo, że jednak różne te osady z powietrza, spaliny i no wiadomo to wszystko, kurz, no to Jeśli najpierw bym tylko użyła tego alkoholu, mogłoby się po prostu to wszystko mi rozmazać, mogłyby powstać smugi, a tak wolę, powiedzmy, dla takiego <laughs> bezpieczeństwa najpierw wszystko przetrzeć właśnie z tego pierwszego brudu zwykłą nawet ścierką. Jeśli myję okna, to wtedy lubię używać takich tych ściereczek do mycia twarzy z Action. I do tego też wystarczy sama woda. One idealnie ściągają właśnie taki ten nawet duży brud z szyb z zewnątrz, bo wewnątrz nie ma takiej potrzeby.
There's a party downtown, really.
Na koniec jeszcze używam tutaj właśnie tego odkurzacza mopującego, żeby tak jakby w jednym czasie już mieć załatwione i odkurzanie, i mopowanie.
Minds, damned if we do, damned if we don't, damned if we give in to what we want. And I always pick you up and let you down.
I taka jeszcze właśnie mi tutaj przyszła do głowy taka myśl, że czasami mam wrażenie, że właśnie tym odkurzaczem, który widzicie, jednak troszeczkę wolniej nam to idzie, niż jak tylko na przykład odkurzamy. Bo wiecie, odkurzacz to czasami tak yy, ktoś na przykład pyk, pyk, pyk. Nie, no mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Po prostu tak na szybko możemy tym odkurzaczem bachnąć tu, tam i jest to odkurzone. Natomiast tym to jednak troszkę wolniej mam wrażenie, że musimy te ruchy wykonywać, bo no jednak to nam myje i w sumie nawet nie próbowałam jakoś tak szybko machać tym. Nie wiem nawet, czy by się tak dało. Muszę spróbować. Chociaż nie wiem, czy to ma sens. Nie wiem, to jest po prostu tak, wiecie, z... człowiek jakby z automatu tak intuicyjnie po prostu ma świadomość, że trochę wolniej trzeba tym machać, że tak powiem.
Keep moving like the river goes, baby, go
I to też, wiecie, to nie jest tak, że zajmuje to nie wiadomo o ile dłużej czasu. I tak jakbyśmy zsumowali najpierw odkurzenie, a potem na przykład y, przemycie mopem, no to i tak tym właśnie odkurzaczem zrobimy to szybciej za jednym razem, więc to też nie jest tak, że musicie tutaj mieć takie, nie wiem, żółwie tempo.
now, no us no more, no. I really thought we had it covered, was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down.
Tried so hard to stay afloat, yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down, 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 down. Yeah, yeah.
Jest mój kochany szefunio. Nie wiem, mi to tak ostatnio nawet śmiać się chciało, bo moje pieski, czy ten wcześniejszy, który był, czy ten, to jakieś takie są właśnie yy, małe pomocniki moje. Znaczy pomocniki, no bardziej obserwują, <laughs> czy jest dobrze zrobione.
We're done now, no us no more. We're done now, no us no more. We're done now,
I tak, najlepiej też, wiecie, usiąść sobie w takim miejscu właśnie na środku, gdzie ja zaraz będę musiała to przesuwać, więc tak, to jest taki pomocnik.
no more, no, no. Yeah.
Albo też lubi położyć się pod szafą w przedpo- na przedpokoju, jak akurat właśnie mam do tej szafy coś schować albo wyciągnąć z niej. Także takie moje właśnie małe sierściuszki.
Down, baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby, going down, down, down. Baby, going down, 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 down.
No i tutaj też właśnie nie zauważyłam, że niestety, ale jak zaczęła, jak włączyłam nagrywanie w tym aparacie, to, no to tak jak widzicie, no trochę to jest wszystko przyciemnione, bo nie wiem, czasami na przykład jak jestem blisko i tam sobie ustawiam, to wygląda, że jest wszystko ok, ale jak się już oddalę, to, no to właśnie czasami coś tam się zmienia. I no niestety, ale nie zawsze, a raczej bardzo rzadko wyłapuję takie rzeczy od razu. Na koniec łóżko spryskałam tymi perfumami dla dzieci i tak salon prezentuje się po. Ja dziękuję Wam ślicznie za uwagę i oczywiście do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!